Zapach dzieciństwa dla wielu z nas. Dawno tego nie otwierałem. O, się troszkę światło odbija, ale nic nie szkodzi. Pegasus IQ 502, późniejsza wersja, mniej lubiana, ale też bardzo popularna. Proszę, Original Guaranteed High Quality, nie Nintendo Seal of Quality, jakiś numer. A w środku piękny Pegasus. Proszę bardzo, kompletny. Dwa pady, zasilacz, kabelki. Kartridż już pokazywałem. Popularny 168 w jednym. Instrukcja obsługi. I tyle. O, coś tu chyba jest. Warto przyglądać, co jest w tych pudełkach. Jakaś kartka, często to jest rachunek, karta gwarancyjna. A tutaj jest karta gwarancyjna, proszę bardzo. Trafiła nam się karta gwarancyjna, proszę bardzo. Firma handlowa Steve, Stanisław Luba, ulica Krupówki 14A, Zakopane. Data zakupu 19 maja 97 rok. Gra telewizyjna Pegasus. Pięknie. Takie ciekawostki można właśnie znaleźć w pudełkach, jak się dobrze popatrzy. Także miłego dnia.